Heja, hej, hello ludzie, tutaj Celeb55. Gramy w Pokemon Red. Od ostatniej walki postanowiłem, że potrenuję trochę mojego Bezia. Wbiłem mu dwa levele. I teraz nadszedł czas zemsty. I mikrofon mnie wkurza. O cholera. Chodź tu, Marcin. No, of course. To co widzieliście, to właśnie od teraz ucinam walki z trawy. Ponieważ jeden koleś, mój dobry znajomy, zaproponował to i się zgodziłem. Tak, dobry znajomy. Chodź tu, gnoju, zatłukę cię teraz. Tu, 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 tu. It's time to take my revenge. You biatch. Beziu. Użyj Leech Seed. O. Dobrze, że nie Sand Attack, bo bym miał teraz przesrane. A teraz taką. O, jaki damage. Poddaj się, nie masz szans. Zjem cię. Po prostu zjem cię. Kurczę, zapomniałem potionka wziąć. Mea culpa. Ale dobrze idzie jak na razie. O, szlak. O, na pewno. Poddaj się już. O, no to już wygrałem z PJ-em. Wtedy miałem chyba jakieś 3 HP. Kurczę, mikrofon nie mogę ustawić dobrze. Leech Seed. Wspaniale. Póki co walka z tymi Charmanderami, Bulbasaurami, Squirtlami nie jest taka trudna, bo nie mają swoich typowych ataków, czyli na przykład Squirtle wodnych, Charmander ognistych. Bo posiadając takie ataki, zadają dużo więcej damage'a niż normalnie. No bo teraz Scratch to jest normalny atak, a nie ognisty. A ognisty by dużo mi zabrał. Nie ma szans. Już widzę moje trofeum.
No ja cię sunę. Die already. Chcę twój łeb mieć na ścianie. Będzie niezła ozdóbka na ścianie. Głowa Charmandera. Ajajo. Całe szczęście, że mam Leech Seed. Bulbazaur bez tego ataku na początku by ssał strasznie. O, już nie ma szans, żebym przegrał. Chyba że walnie teraz krytyka. Nie. Szlak, szlak. O, dobrze. A. O Matulu. Zabij! Yes! Yes! S, S i J, Marcin. S, S i J. 12 level. Oh. Co? Locked out? Kurczę, a może takie łatwiejsze słowa? Słyszałem, że Pokemon Liga ma dużo ciężkich trenerów. Muszę się domyśleć, jak przez nich przejść. Dowdling? Jesus Christ, pierwszy raz widzę takie słowo. No może nie pierwszy. Jest tu coś? Nie. Tam dalej macie, jak to mówił Marcin, Pokemon Ligę. Możemy tam dojść, jak zdobędziemy wszystkie odznaki. Odznaki mamy tu. O. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I mój fajny portrecik mieliście. Tarara, tararara. Ech. Chwila, uleczę się. I po uleczeniu. Tarara. Tutaj mamy dziadka. Jeśli nie dostarczymy paczki Oakowi, to ten dziadek będzie leżał na ulicy. Nie wiem, jakoś o tak i nie da nam przejść. Dostał dużo kawy i czuje się dobrze. Oczywiście, możesz iść dalej. Powiedz mi, śpieszysz się? Nie. Znaczy, o cholera. No tak. Bla, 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 bla. Mówi nam, a właściwie pokazuje, jak się łapie Pokemony. Oto Weedle.
Ta, to jest strasznie trudna sztuka. Wejść do itemów, rzucić pokebola. Już. Jej. Jak pierwszy raz grałem, to chyba ani jednego Pokemona nie złapałem. Bo byłem głupim szczylem. I nie wiedziałem, co się robi. To, co widzicie, to jest gym. I tam jest jeden właśnie z liderów. Ironicznie, to jest ostatni z liderów. I nie możemy tam wejść na razie. Liderem w tym gimie jest znak zapytania, jak widzicie. Pan znak zapytania jest jednym z najtrudniejszych liderów, bo ma Pokemony na najwyższych levelach. Pan znak zapytania. Słodko. Coś mi tam co chwila pierdzi w tym emulatorze. To zły znak. Who are you? Idziesz do lasu Viridian? Bądź uważny. To jest naturalny labirynt. A ty co tu robisz? Przyszedłem tu z kolegami. Haha, olali cię widocznie. Tu, tu. Nie, to nie jest właśnie taki labirynt. Jest dosyć, dosyć prosty. Pokeball. Nie, tu nic. I to już właściwie wszystko. Teraz już można iść tylko w prawo i w górę. To nie jest taki labirynt. A, skończyły mu się pokebole. Dziwna muzyka. <gasps> Trener! Hej, masz Pokemony, chodź, zawalczmy. Cholera, nie chcę. Może mój Bezio nie chce, co? Wziąłeś to pod uwagę? No jaki ham. Tackle. O, ładnie. Poison. Poison Sting to zdenerwujący atak, bo może wywołać Poison, czyli truciznę. Trucizna zabiera nam ciągle HP, nawet jeśli nie walczymy. No i jak się nie zdąży do Poké Center, to zdechnie nam. Ale jeśli ma się antidotum, to się używa na takim Pokemonie i luz. Caterpie. Ludzie, mam łapać Caterpie? Bo tak się zastanawiam. No. Caterpie can't cut it. Fajnie. Fiu, fiu, ale wycinka lasu była. Zero dbania o środowisko. No chodź tu. Jo!
Gem out. Bug catcher. Weedle. Ta, ci bug catcherzy są trochę denerwujący, bo mają prawie same Weedle, Metapody, Caterpie i kukuny, kakuny. Kukany. Ale mój Bezio wytrwa walkę z każdym. Możesz przestać mnie walić, byłbym wdzięczny. Trochę Bezio mógłby się bardziej skupić na krytykalach. O, teraz właśnie Kakuna. Czarne oczy, szczypce. No. Idealny koszmar z dzieciństwa. <laughs> Już. No nie umiem tego porównać do niczego. Choć taki trochę alien. No właśnie, kukuny i metapody mają denerwujący atak, Harden. Powoduje on zwiększenie się obrony, przez co nasze ataki są mniej efektywne. I widzicie, co się dzieje. I walka się wydłuża.